Ktoś sobie fajnie lata.
Witam, witam serdecznie wszystkich.
A no właśnie.
Mamy pierwszy task za sobą. Jak? Jak było wczoraj? Opowiadaj.
No, było dynamicznie na starcie, a potem było bardzo dobrze. Nosiło kominy do pięciu sześciu metrów na sekundę i torba yy, i ten. Było fajnie.
Gol?
Nawet gol był.
No to super. Pan?
Start bardzo dobry, idealnie dosłownie. cztery, cztery sekundy po otwarciu okna już byłem w cylindrze. Na początku ciąłem z czołówką, a potem miałem swoje pomysły, chciałem być mądrzejszy i się nie udało. Drugi punkt i, i tyle.
Nie, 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 jego pod Warszawę nie podpisuj.
No cóż, jak wystartowałem, miałem krzaczka w linkach, nikt mi tego nie powiedział.
Co miałeś w linkę?
No kawałek krzaka.
A, krzaczek.
I poleciałem sobie z nim, ale dałem radę go wytrzepać. No a potem dzień był fajny.
Doleciałeś do gola?
Tak.
Taki krzaczek łonowy to był.
Ty?
A, siemanko.
Aha.
No, start był fajny, tylko że osiem minut.
Powiedz, jak się nazywasz.
Janek trzysta trzy.
Zdzisław Dyrman.
Ozwał się. Pierwszy mi jest Gorki. No i było, było dziewięć minut do, do startu i spadłem pięćset metrów.
Takie pozdro pozdrowienia dru...
I super, no to leciałem już poniżej całej ekipy, no ale cisnąłem cały czas, cisnąłem. Udało się dogonić Spajka na, siedem, na pięćdziesiątym kilometrze. No i potem go prześcignąłem siedem sekund.
A, a, aha, no to bardzo dobrze,
Tego nakręć, tego, tego nakręć.
Ale byłem drugi, no bo leading pointów miał więcej.
naprawdę. Coś tam słyszałem.
Dobra, już zostaw go, weź tego nakręć.
E, pan, pan tu jest najważniejszy. Nie wiem, co ty, nie wiem, co ty robiłeś dzisiaj, bo cały czas jesteś czy w śmietanie, czy w czymś takim, nie wiem, co ty rano robiłeś.
Ja zgodnie z planem.
<clears throat>
Ja zgod-, wczoraj zgodnie z planem. Czekałem, aż się wypompują, ale się nie wypompowali. Zbyszka dogoniłem na pięćdziesiątym kilometrze.
Bogdańca?
Nie, Zbyszka na Nemo.
Zbyszka na Nemo, tak? No i Rus, e, e, po prostu nie mogłeś pozwolić, żeby on po prostu cię rysnął, tak?
Tak, i wykonałem plan, wszystko zgodnie z planem.
Aha.
Jestem bardzo zadowolony.
I w tym, e, w, w sporcie, jakie jest, zajmujesz teraz pozycję?
Jestem nieśmiertelny. Bardzo dobre, strategiczne.
To zna...
Nie rzucam się w oczy, uderzę z zaskoczenia.
To zna... Ja...
Z boku szlaku ich zaskoczy.
Piotrek, kurde, zadaję proste pytania, oczekuję proste odpowiedzi, a nie tak mocno skomplikowane.
Nie wiem, nie wiem, ja takich liczb nie ogarniam.
<laughs> Nie ogarniam.
Powyżej pięćdziesięciu nie liczę.
Chodzimy w logarytmy, tak?
Po, powyżej, to znaczy zaczynasz liczyć powyżej pięćdziesięciu milionów, wtedy to jakoś teraz liczbę zaczynasz ogarnąć, tak?
Tak.
Weź na siebie trochę, Ruslan, skieruj kamerę, żeby ludzie widzieli.
Rozumiem.